Witamy na konferencji prasowej poświęconej spotkaniu Sokół Ostróda Motor Lublin. Z nami trener Motoru Lublin, pan Mirosław Hajdo.
Dzień dobry.
Przechodzimy do pytań. Jak atmosfera w drużynie po przełamaniu?
Myślę, że atmosfera nigdy nie była zła w zespole. Na pewno taki mecz wygrany u siebie dodaje pewności siebie i, i myślę, że z punktu widzenia psychicznego, mentalnego na pewno ten mecz dużo chłopakom dał, nie tylko im, na plus.
Najbliższy rywal wydaje się nieobliczalny. W ostatniej kolejce zwyciężył na terenie dotychczasowego lidera. Jakim przeciwnikiem jest Sokół Ostróda?
Na pewno jest to zespół Beniaminek, tak? Zespół, który tak do końca wszyscy yy, wszystkiego o nim nie wiedzą. Natomiast yy, gra w ustawieniu cztery cztery dwa, gra yy, piłkę bardzo taką opartą na motoryce, na przygotowaniu fizycznym, dobrze zespół wybiegany, także jeszcze u siebie na pewno jest groźny i musimy mieć to na uwadze, grając z nimi to spotkanie.
Motor będzie starał się prowadzić grę, czy raczej nastawi się na kontry?
Tego nie chcę mówić, ale my raczej nie gramy z kontry, to chyba wszyscy wiedzą, staramy się grać w piłkę. Natomiast tam pewien plan, na pewno jesteśmy już po odprawie dzisiaj na temat Ostródy. Każdy z zawodników dostał też indywidualnie, indywidualne informacje o zawodniku, o zawodnikach na, na, na swoich pozycjach, którzy potencjalnie mogą zagrać naprzeciw, także myślę, że każdy jedzie przygotowany jako drużyna, indywidualnie też.
Jaki jest status w drużynie Leszka Jagodzińskiego i dlaczego ten zawodnik do tej pory nie dostaje zbyt wielu szans?
Każdy walczy o miejsce w składzie. Leszek na początku dostawał szansę. Dostając szansę, trzeba je też wykorzystywać. Inni zawodnicy też te szanse dostaną i też musieli zawalczyć o te szanse i stąd rywalizacja, która w sposób taki, bym powiedział, klarowny pokazuje, kto powinien grać w danym momencie na pozycji.
Jak wygląda sytuacja zdrowotna w zespole?
W tej chwili trzech zawodników wróciło już po kwarantannie. Będą grali w zespole rezerw, trenują z nami już regularnie, także, a poza tym nie mamy żadnych problemów zdrowotnych. Pozostali ci, którzy ostatni mecz byli w osiemnastce, tutaj u nas ze Stalą Rzeszów, wszyscy są zdrowi i do dyspozycji.